Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność powitać Na balu studniówkowym. Szczególnie serdecznie witam tegorocznych maturzystów, bohaterów dzisiejszego wieczoru. Są w życiu chwile, które przeżywa się tylko raz. Do nich z pewnością należy bal, który odbywa się tradycyjnie 100 dni przed maturą. Drodzy uczniowie, to wasz wyjątkowy wieczór. To dla was przybyliśmy dziś na tę uroczystość, by razem z wami przeżywać radość tej niezwykłej chwili. O jej podniosłości świadczą chociażby galowe stroje, rozświetlona sala, obecność waszych bliskich. Nie trudno dostrzec wzruszone twarze waszych rodziców, którzy z pewnością dziś, patrząc na was, uświadomili sobie, że tak szybko staliście się dorośli. My, nauczyciele, też pamiętamy czas, kiedy rozpoczęliście naukę w naszej szkole. Przez ten okres na naszych oczach stawaliście się coraz bardziej dojrzali. Spędziliście tu wspólnie kilka lat, nawiązując nowe znajomości, przyjaźnie, zdobywając kolejne doświadczenia i poszerzając wiedzę. Większość z Was ciężko pracowała, starając się sprostać szkolnym wymaganiom. I tak dotarliście do klasy maturalnej. Gdy patrzę dziś na Was, widzę na tej sali już nie tylko młodzież szkolną, lecz pełnych nadziei, gotowych wejść w prawdziwe życie młodych ludzi, zdolnych do odpowiedzialnych zachowań i poważnych decyzji. Takie decyzje dopiero przed Wami. Dzisiejsza studniówka jest radosnym wydarzeniem, ale też sygnalizuje, że za 100 dni zrobicie pierwszy ważny krok w dorosłość. Matura to przecież wielki egzamin dojrzałości. Jak go zdacie, to zależy w głównej mierze od Was samych. Pamiętajcie, że sukces można osiągnąć tylko dzięki własnej pracy i wytrwałości w dążeniu do celu. Drodzy maturzyści, z całego serca życzę Wam powodzenia na maturze i w dalszym dorosłym życiu. Mam nadzieję, że czas do matury wypełnicie rzetelną pracą, a za 100 dni wszystkie zadania okażą się proste i łatwe do rozwiązania. Życzę pomyślności, połamania piór i odwagi, która dodaje skrzydeł oraz pomagać realizować nawet najskrytsze marzenia. Jesteście młodzi, energiczni, pełni zapału. Niech nieodłączną cechą tej młodości będzie umiejętność właściwych wyborów. Takich, które na każdej ścieżce waszego życia dadzą wam poczucie spełnienia i satysfakcji. Nie zapominajcie, że my, nauczyciele, będziemy was wspierać i cieszyć się z waszych sukcesów i dokonań.
A dzisiaj jest czas radości. Korzystajcie z magii tego wieczoru. Niech ten bal będzie dla Was niezapomnianym przeżyciem i pozostanie na zawsze miłym wspomnieniem młodości. Wszystkim uczestnikom dzisiejszej uroczystości życzę szampańskiej zabawy do białego rana.
<clears throat> Niby wszystkie studniówki są takie same. Piękni młodzi ludzie, piękne stroje, piękna oprawa, polonez. Można jeszcze wiele rzeczy wymieniać. A jednak ta jest jedyna i niepowtarzalna dla was i dla waszych rodziców, bo wasza. Jestem pewien, że zapadnie ona głęboko w waszej pamięci i będziecie ją pamiętać do końca życia. No, sam uczestniczyłem w 40 paru, no nie pamiętam już dokładnie, nie liczyłem, ale mniej więcej taka to będzie ilość studniówek, ale pamiętam tą jedną, jedyną, czyli właśnie moją studniówkę, te 100 dni przed maturą. No może nie wszystko pamiętam, bo byłem tak podekscytowany i spięty, ale wystarczająco dużo, żeby zapadła mi głęboko, głęboko, głęboko w pamięć. Takim tanecznym krokiem, jak wyjdziecie z tego balu, tak jak go zaczęliście, tak będziecie wychodzić, wejście w dorosłe i samodzielne życie. Z radością, z przekonaniem o tym, że warto, osiągajcie założone sobie cele, starajcie spełnić swoje marzenia. Rodzice będą dumni, wasi wychowawcy też. Życzę wam też trochę szczęścia, bo czasami o tym zapominamy, ale szczęście się naprawdę przydaje. Także tego szczęścia, żeby wam też później nie zabrakło. A my, żebyśmy mogli spokojnie siąść w fotelu przed kominkiem i złożyć naszą wspólną przyszłość w wasze ręce, będąc pewnym, że są to bardzo dobre ręce. Życzę wam pięknej, udanej zabawy.
Dziękujemy. Proszę o zabranie głosu posła pana Czesława Czechyrę.
Drodzy abiturienci, rodzice, nauczyciele, wychowawcy, szanowni państwo. Trudno coś powiedzieć po tak wspaniałych przedmówcach. Chcę wam powiedzieć, powtórzyć właściwie, że studniówkę pamięta się całe życie. To jest pierwszy bal niezapomniany, wyjątkowy i myślę, że wy też tak będziecie to przeżywać. Pięknie odtańczyliście poloneza bezbłędnie, bo byliście do tego przygotowani. I myślę, że w życiu też trzeba do wszystkiego się dobrze przygotować, ażeby osiągnąć sukces.
Jest takie powiedzenie per aspera ad astra, przez trudy do gwiazd, i życie to nie jest tylko coś, co niesie radość, przyjemność, ale wielokrotnie spotykam na swojej drodze trudności. I myślę, że to te trudności kształtują charakter człowieka. I życzę wam, żeby napotykając trudności, mogliście je po namyśle spokojnie pokonać. Bo wierzcie mi, że nie ma sytuacji bez wyjścia. Zawsze znajdzie się jakieś wyjście. To jest tak jak z tą przysłowiową szklanką, która jest napełniona do połowy. Życzę wam, żebyście zawsze myśleli, że ona jest do połowy pełna, a nie od połowy pusta. A dzisiaj bawcie się, korzystajcie z tego jedynego w życiu wieczoru. I na koniec życzę wam, ażeby po zdaniu wspaniale matury, bo jestem przekonany, że jesteście do tego wspaniale przygotowani dzięki waszym nauczycielom i wychowawcom, mogli wybrać wymarzony kierunek studiów i realizować swoje pasje, plany, marzenia i wymieniać nas, jak pan starosta powiedział, na różnych szczeblach i w rodzinie, i w samorządzie, i w rządzie, i w parlamencie. Wszystkiego dobrego. Dobrej zabawy.
Proszę o zabranie głosu przewodniczącą Rady Rodziców, panią Barbarę Kibil.
Dobry wieczór Państwu. Kochani maturzyści, romantyzm zdaliście na piątkę z plusem, ale myślę, że przyda Wam się jeszcze jedna lekcja, może ze współczesności. Posłuchajcie. Szkoło, udręko moja, przez Ciebie straciłem zdrowie. Ile natrudzić się trzeba, ten tylko się dowie, kto zda maturę. Dziś, będąc w pięknej ozdobie, żegnam Cię i tęsknię po Tobie. Idą majowe święta i wspomnisz może swe chowy, stojąc przy Lidla bramie w czasie pielgrzymki do Częstochowy. Szkoło, Ty lud swój uczniowski wypuszczasz z murów swoich, mnie dziecko swe w wiedzę w szarych komórek wyposażyłeś, by dalej uczyć się i studiować. Ale na razie będziemy dziś ostro balować. Tymczasem przenieś nasze ciała umęczone do tych stolików ciasno ustawionych, pięknie ozdobionych, gdzie wszystko ładnie urządzone i kelnerzy powinni już wiedzieć, że za parę chwil maturzyści nasi będą tam siedzieć. Nad ranem powrócicie na rodziny łono, a od śpiewów i toastów wasze gardła spłoną.
Maturzyści mili, szanujcie swoich nauczycieli, bo ich pomocy i rady nieraz będziecie chcieli. Kto tylko czasami w szkolnym stawał progu, musi na maturze nadzieję pokładać w Bogu i prosić o Jego opiekę. Gdy z nad arkusza podniesiesz powiekę i modlić się, by jakimś cudem na Polaku był temat związany z ludem, na historii chociaż średniowiecze. Czy ty to rozumiesz, kochany młody człowiecze? Mam nadzieję, że z tej lekcji trochę wam zostanie i egzaminy będą zdane na 100%, a dziś po prostu tylko się bawcie. Udanej zabawy. Dziękuję.
Takiej edukacji, jak pani Kibil nam to przedstawiła, to nauka była większą przyjemnością niż jest teraz. W imieniu tegorocznych maturzystów chcę wyrazić wielką radość z obecnego spotkania i rozpoczynającego się balu studniówkowego. Mamy nadzieję, że nasz bal będzie niezwykły i uświadomi nam, że już przekraczamy próg dojrzałości. Niepowtarzalność tego wieczoru sprawia, że wszyscy czujemy się wzruszeni. Każdy z nas, maturzystów, pamięta moment, w którym po raz pierwszy przekroczył próg szkolnych murów zespołu szkół nr 1 w Kozienicach. Szybko minęły te wspólne lata. Za 100 dni przystąpimy do jakże ważnego w naszym życiu egzaminu dojrzałości.
Choć nie jest to jeszcze pożegnanie, już dziś przepraszamy za nasze przewinienia i dziękujemy za każde dobro, którym zostaliśmy obdarowani, za wspólnie spędzony czas. Przecież razem przeżyliśmy tak wiele dni ważnych, pięknych, czasami trudnych.
Studniówka to wieczór, który skłania do refleksji, każe rozejrzeć się i zapytać, dzięki komu i dlaczego tu jesteśmy. Dlatego teraz na ręce szanownego pana dyrektora składamy słowa gorących podziękowań dla całego grona pedagogicznego. Dziękujemy za ciepły uśmiech, tak bardzo potrzebny w chwilach zwątpienia, za stawianie wymagań, wobec których zdarzało nam się buntować, za pomoc i za tworzenie rodzinnej atmosfery. Dziękujemy za każdą porcję wiedzy, którą nam przekazaliście. Dzięki Wam poznawaliśmy tajemnice, zmienialiśmy poglądy i zapatrywania na otaczający świat.
Pragniemy naszą wdzięczność szczególnie wyrazić naszym wychowawcom za trud podejmowany w trosce o każdego z nas, za okazywaną wyrozumiałość i cierpliwość. Dziękujemy za ogrom serca wkładane w nasze wychowanie, abyśmy stali się ludźmi wartościowymi. Przyznajemy, że byliśmy czasem niesforni. Przysparzaliśmy wielu zmartwień, mimo to mamy nadzieję, że pozostawimy dużo dobrych wspomnień.
Serdecznie dziękujemy też za pełną poświęcenia pracę wszystkim pracownikom szkoły i internatu. Oczywiście nie byłoby nas tutaj, gdyby nie nasi rodzice, którzy dali nam życie, ochraniali miłością, bezpiecznie prowadzili przez lata dzieciństwa do progu dorosłości i stale nam towarzyszą, szczególnie w chwilach kryzysowych. Kochani rodzice, nie sposób zamknąć w słowa, jak wiele wam zawdzięczamy. To dzięki wam zaczyna się również ten bal. Za pracę i przygotowania ostatnich dni serdecznie dziękujemy.
Czas naszej drogi życiowej związany z tą szkołą powoli dobiega końca. Chcemy, by były to dobre wspomnienia. Dzisiejszy bal, mamy nadzieję, będzie jednym z nich. Niech ta studniówka dostarczy wielu niezapomnianych wrażeń. Nam, uczniom. Niech doda sił i optymizmu na następne dni i zmagania, by jak najlepiej przygotować się do matury.
Dziś życzymy wszystkim drogim gościom, szanownym nauczycielom, rodzicom, naszym koleżankom i kolegom wspaniałej zabawy. Dziękujemy.
Proszę o zabranie głosu przedstawiciela samorządu uczniowskiego.
Drogie koleżanki i drodzy koledzy, to dziś jest ta noc, na którą czeka każdy maturzysta. Wiem, że przygotowanie balu studniówkowego wiązało się z ogromnym wysiłkiem, dlatego gratuluję tej pięknej chwili. Zapewne czas nauki w liceum i technikum minął Wam w zawrotnym tempie. Nie spodziewaliście się, że życie szkolne będzie wiązało się z tak wielkim wysiłkiem, czasem nawet poświęceniem, ale również przyjemnościami. Zawiązały się tu na pewno liczne przyjaźnie, a chwile spędzone w gronie z rówieśnikami zostaną na długo w Waszej pamięci. Mam nadzieję, że plany i marzenia, z jakimi przyszliście do naszej szkoły, chociaż po części się spełniły, a jeżeli nie, to bez obaw, jeszcze jest na to czas. Dzisiejsza noc przypomina Wam, że za 100 dni odbędzie się bardzo trudny i ważny egzamin – matura. Nie dowód osobisty, ale świadectwo maturalne wielu z Was utożsamia z przepustką do dojrzałego i samodzielnego życia. Dzisiaj otacza nas niezwykłość studniówkowej nocy, więc niech jej czar towarzyszy Wam do świtu, a atmosfera zabawy i beztroski zależeć będzie tylko od Was, bo to Wy ją tworzycie. Ta noc już nigdy się nie powtórzy, dlatego w imieniu samorządu uczniowskiego i wszystkich uczniów naszej szkoły życzę Wam udanej zabawy i żeby została Wam w pamięci jak najdłużej. Dziękuję bardzo.